Październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Opolszczyzna. Rajd Nyski, jedna z najbardziej rozpoznawalnych imprez motorsportowych w regionie. Dla kibiców to święto adrenaliny i pasji. Dla załóg walka z czasem, trasą i własnymi granicami. Tego dnia jednak rajd zamienił się w tragedię, która na zawsze zmieniła życie wielu osób. Do wypadku doszło na szóstym odcinku specjalnym. Prowadzone przez Artura Sękowskiego B M W E trzydzieści sześć poruszało się z dużą prędkością po wąskiej, leśnej trasie. Warunki były wymagające, a margines błędu minimalny. W pewnym momencie samochód wypadł z trasy, uderzył w drzewo i niemal natychmiast stanął w płomieniach. Świadkowie mówią o sekundach, które decydowały o życiu i śmierci. Ogień pojawił się błyskawicznie, obejmując wnętrze pojazdu. Kierowca, Artur Sękowski, nie miał żadnych szans na przeżycie. Zginął na miejscu, uwięziony w płonącym wraku. Pilot, Maciej Krzysik, przeżył tylko dzięki natychmiastowej reakcji osób znajdujących się w pobliżu. Świadkowie zdarzenia ruszyli z pomocą, narażając własne życie, by wydostać go z samochodu. Był ciężko poparzony, w stanie krytycznym, ale żył. Na miejsce wezwano lotnicze pogotowie ratunkowe. Helikopter przyleciał błyskawicznie i przetransportował rannego do Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Opolu. Stamtąd Krzysik trafił do wyspecjalizowanej kliniki leczenia oparzeń w Siemianowicach Śląskich. Przez długie tygodnie informacje o jego stanie zdrowia były skąpe. Wiadomo było jedynie, że lekarze walczą o jego życie. Pilot przez ponad półtora miesiąca pozostawał w śpiączce farmakologicznej. Doznał rozległych oparzeń około dwadzieścia pięć procent powierzchni ciała, ciężkich oparzeń dróg oddechowych, powiek i spojówek. Konieczne były liczne przeszczepy skóry. Najtragiczniejszą decyzją okazała się jednak amputacja obu dłoni. Lekarze nie mieli wyboru, obrażenia były zbyt rozległe, by możliwe było ich uratowanie. Maciej Krzysik po raz pierwszy publicznie zabrał głos w połowie grudnia. W krótkim, poruszającym wpisie przyznał, że wbrew rokowaniom przeżył coś, co sam nazywa drugim życiem. Lekarze codziennie walczyli o moje życie i jak się później dowiedziałem, nie dawali mi wielkich szans na przeżycie. Dziś wiem, że wygrałem drugie życie. Niestety, straciłem obie dłonie, napisał. Te słowa poruszyły tysiące osób. W całym regionie rozpoczęła się mobilizacja pomocy.
Na portalu siepomaga kropka p l uruchomiono zbiórkę na rehabilitację i leczenie pilota. Skala potrzeb jest ogromna. By wrócić do choćby częściowej samodzielności, Krzysik potrzebuje specjalistycznych, bionicznych protez obu dłoni. Koszt jednej to kilkaset tysięcy złotych. Łączna kwota potrzebna na protezy, operacje rekonstrukcyjne, rehabilitację i dalsze leczenie to około osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Już pierwszego dnia zbiórki uda campaigned to raise over trzysta tysięcy złotych, co pokazuje ogromną solidarność ludzi poruszonych tą tragedią. Sam Krzysik nie ukrywa, że bez pomocy z zewnątrz nie jest w stanie udźwignąć takiego kosztu. Bioniczne protezy to dla niego jedyna szansa na względnie normalne życie, możliwość samodzielnego funkcjonowania, pracy i codziennych czynności. Władze powiatu nyskiego zapowiedziały kolejne akcje charytatywne. Starosta Daniel Palimonka podkreśla, że internetowa zbiórka to dopiero początek, a region zrobi wszystko, by pomóc swojemu współpracownikowi i przyjacielowi. Ten wypadek to nie tylko osobista tragedia jednej załogi. To także brutalne przypomnienie, jak niebezpieczny jest sport motorowy. Rajdowe trasy nie wybaczają błędów. Jedna sekunda wystarczy, by pasja zamieniła się w koszmar. Dla Artura Sękowskiego rajd zakończył się śmiercią. Dla Macieja Krzysika walką o nowe życie w zupełnie innej rzeczywistości. Jego historia pokazuje, jak cienka jest granica między życiem a śmiercią i jak ogromną rolę odgrywa szybka pomoc oraz solidarność ludzi.